Proszę Państwa, jestem nad rzeką. What call it this river?
Paraguay River.
Paraguay River. Paraguay River, proszę Państwa. I to jest granica. Granica po drugiej stronie jest Argentyna. Jest?
Yes.
Argentyna?
Other side is Argentina.
No, po drugiej stronie tak, jest Argentyna. Więc idziemy zobaczyć z bliska. Let's go. Tak, proszę Państwa. Jak widzicie, dookoła tak to wygląda i są domy do sprzedania, ziemia do kupienia. Ludzie tu przyjeżdżają, no, wypoczywać. Zobaczcie, jak tu jest rozjechane ta droga. Jestem ciekaw, jak jest nad rzeką. To jest rzeka, proszę Państwa, dosyć tak duża, że wygląda jak zatoka jakaś morska. Ale na własne oczy muszę to zobaczyć. Ludzie, no jest późno dosyć. O, tak powinno być nagrywane. O, proszę Państwa. Tak wam nagram, bo inaczej się źle nagra. O, nie wiem, czy dobrze nagrywam. A to ja tył nagrywam, proszę Państwa. Co ja nagrywam? Jak tak nagrywałem, to tył nagrywałem. No, tak to jest, proszę Państwa. Halo? O. Więc jesteśmy nad tym. O. Motory, ludzie, po drugiej stronie granica. To jest granica właściwie. Tu jest granica. Jesteśmy na granicy, nie ma żadnego posterunku do pilnowania. Nie ma. No to dziwne. Ale po drugiej stronie podobno jest, proszę Państwa, las. Tam ludzie nie mieszkają. A po tej drugiej stronie Paragwaju jest, co się dzieje, jest miasto. W oddali, jak widzicie, jest miasto. No, tam coś robią. What is this? What they doing there? Ten sand, ten piasek.
Sand. They take a sands from the river.
O, business.
This is business company.
Construction.
Yes.
A to piasek wydobywają na budowę, proszę Państwa, z tej rzeki. To bardzo ładny piasek jest, no tak.
No, co to się stało? Samochód do wody wleciał? What's happened to the car?
They need to take out the boat
O!
from the river.
Aha. Chcą wziąć tą łódkę z tej wody, dlatego samochód jest. No, dziękuję, proszę Państwa. Widzieliście, co jest tutaj na granicy. Ze mną tu byliście, czyli na tym wideo. Ja to osobiście to doświadczam, ten upał, bo jest cieplutko, bardzo fajnie, przyjemnie. No, to na razie, trzymajcie się.